Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Witam Państwa w Nowym Podlaskim. <laughs> Dlaczego w Nowym Podlaskim? A już śpieszę wyjaśnić. Jak wiecie Państwo, naszym województwem rządzi obecnie dziwna koalicja. Ale po kolei. W ubiegłym roku, dokładnie w kwietniu 2024, wyborcy wskazali w wyborach samorządowych, kto powinien rządzić województwem. No i 15 głosów, 15 mandatów na 30 otrzymało Prawo i Sprawiedliwość, a 15, 14 mandatów w sumie Trzecia Droga razem z Platformą Obywatelską startowały z dwóch list. Jeden, jedyny wahający się głos należał do Konfederacji. I kiedy wszyscy zastanawiali się, włącznie z tym konfederatą Stanisławem Derechają, znanym też w internecie bardziej jako Pana Reczek z memów, zastanawiali się, kogoż to też pan marszałek poprze, okazało się, że PiS został na lodzie. Ano dlatego, że dwójka radnych, Marek Malinowski i Wiesława Burnos, ogłosili, że oni pozostają przy swoich poglądach i w ciągu miesiąca zmienili zdanie i postanowili wesprzeć Platformę Trzecią Drogę. I w sumie ta koalicja zebrała tyle głosów, ile trzeba, żeby wyłonić własnego marszałka, własny zarząd. Dwoje byłych pisowców otrzymało w nagrodę fotele wicemarszałków. I tak ja wiem, że oni twierdzą, że oni nie zmienili poglądów, że oni są wierni swoim wyborcom i swoim poglądom, tylko byliby wierni, gdyby kandydowali trochę z innych list. Ale wyszło jak wyszło. Powiedzmy, że trafili na łatwowiernych w PiSie, którzy umieścili ich na listach, oni wzięli mandaty i ostatecznie przeszli do opozycji. I taka właśnie koalicja rządzi województwem podlaskim. Można powiedzieć, no dobrze, tak zdecydowali wyborcy, chociaż może nie zdecydowali, ale tak ostatecznie wyszło i teraz te 15, właściwie 16 mandatów jest po stronie tej drugiej strony. Czasami są jeszcze wspierani przez pana Reczka, alias Stanisław Derehajło, albo jak państwo wolicie. I taka koalicja rządzi województwem podlaskim. Ale gdyby wybory odbyły się, proszę państwa, 2 marca, koalicja, a w zasadzie układ sił w sejmiku wyglądałby inaczej. Skąd to wiadomo? Ano, w mediach społecznościowych Łukasz Pawłowski, prezes Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, zwanej też lepiej jako OGB Group, przygotował sondaż. Ten sondaż jest o tyle inny, że zbierając głosowanie, zbierając dane, jakby te dane nie są zbierane internetowo, są różne sposoby zbierania sondaży. Ten w każdym razie jest jednym z bardziej wiarygodnych. Zbierając te głosy, dzielili je od razu na poszczególne okręgi. I kiedy to podzielili, przeliczyli, pododawali, podejmowali, wyszło im, że w 4 województwach, szanowni państwo, rządziłaby już inna koalicja. Na Śląsku, w Dolnym Śląsku i w Łodzi nie rządziłaby Trzecia Droga z Platformą, tylko, czy tam w niektórych przypadkach znowu Lewicą, tylko układ PiS, Konfederacja, bo na inny układ trudno byłoby założyć i przyjąć, żeby wyszedł. A jak byłoby w Podlaskim? Ano, w Podlaskim według OGB Group, gdyby te wybory odbyły się 2 marca, PiS miałby 14 mandatów, o jeden mniej niż w dniu dzisiejszym. Koalicja Obywatelska miałaby ich 8, Konfederacja 5, obecnie ma 1, Trzecia Droga 3, Lewica zostałaby z tym, czym teraz, czyli 0. Co to oznacza? Oznacza to, że koalicja z Trzecią Drogą, nawet gdyby się dogadały, to nie potrzebowałoby już tylko dwóch zdrajców, ale musiałaby przekupić z PiSu znacznie większą liczbę, dlatego że w sumie razem zdobywali 11 głosów, czyli trzeba byłoby aż 5 z PiSu wyjąć, przekupić. No nie ma aż tylu stanowisk w zarządzie, więc pewnie by się ta sztuka nie udała. Za to PiS z Konfederacją miałby tych głosów 19, nawet gdyby dwóch niezadowolonych przeszło gdziekolwiek, to nic by im to nie dało. Co to oznacza? Oznacza to, że Platforma Obywatelska z Trzecią Drogą, bo to głównie Trzecia Droga tu jest stratna w tej całej układance, straciły większość poparcia, które miały przed rokiem na wyborach. A Łukasz Prokorym nie byłby już marszałkiem, nie byłoby najmniejszej szansy, że marszałkiem by został. A zarząd nie wyglądałby tak jak obecny zarząd. A Tadeusz Truskolaski nie byłby głównym kadrowym, jeżeli chodzi o województwo. Co to oznacza dla województwa podlaskiego? To Państwo doskonale wiecie. Oznacza to, że obecna koalicja po roku od poprzednich wyborów, obecna koalicja nie uzyskała specjalnie dużego entuzjazmu ani poparcia, jeśli chodzi o wyborców. Fakt, nie ma w tej chwili jeszcze kampanii wyborczej, nie ma możliwości przekonywania swoich ludzi do tego, żeby nas poparli, zagłosowali za nami, więc to jest gołe głosowanie oparte wyłącznie popularności i działaniach obecnie rządzących i kompletnie nie biorące pod uwagę wpływu kampanii wyborczej, czyli obietnic, które mogło złożyć na różnym poziomie w różne strony. Ale ono nam niestety wiele mówi, jeżeli chodzi o obecnie rządzących. Ano mianowicie, że to, co robią, niespecjalnie spotyka się z uznaniem. Wskazuje też drugą rzecz, że wyborcy szukają trzeciej siły. Tą trzecią siłą w tym przypadku trzeba trafu jest Konfederacja. Konfederacja, która na wyborach prezydenckich, na popularności Sławomira Mentzena zbija w tej chwili całkiem dobry kapitał. Wspiera go tutaj wyjątkowo zgodnie Krzysztof Bosak, poseł z tego regionu, z województwa podlaskiego, który się może w województwie podlaskim specjalnie nie udziela, ale popularny i medialny jest bez żadnego wątpienia. Co to oznacza? Oznacza to również tylko tyle, że dwójka, powiedzmy, Zmieniających poglądy radnych PiSu, byłych radnych PiSu, którzy obecnie są wicemarszałkami z łaski Platformy i PSL-u, nie ma raczej czego szukać, bo ani na liście Trzeciej Drogi, gdzie są tylko 3 głosy, a Trzecia Droga ma więcej liderów niż powiedzmy tylko te 3 mandaty, które by im przypadły, i czy koalicji nie znajdzie się dla nich miejsca. I raczej mało prawdopodobne, żeby uzyskali kolejny raz mandat. A PiS? Byłbym bardzo zdziwiony, gdyby się okazało, że PiS zechce ich wziąć do siebie na listę. Oznacza to, że ich kariera polityczna a raczej by się skończyła. Oczywiście do wyborów są jeszcze 4 lata, wszystko się może zdarzyć. Z tym, że sądząc po sukcesach pani wicemarszałek Burnos ze służbą zdrowia i niekwestionowanej charyzmie pana Marka Malinowskiego, który przekonuje swoimi wystąpieniami, nagraniami telewizyjnymi i dyskusją oraz pasją, z jaką o wszystkim mówi, gdybym opierał się na tych dwóch przesłankach, to chyba niewielkie szanse, że otrzymaliby oni reelekcję, z jakiejkolwiek by listy nie startowali. Co to jeszcze znaczy? Oznacza to, że powoli zmieniają się prądy w polityce i oznacza to, że za chwilę będziemy mieli kompletnie nowe rozdanie. A czy można wierzyć OGB Group? Czy to jest jakaś grupa taka, w którą niespecjalnie trzeba wierzyć? Szanowni Państwo, OGB Group to trochę, to rzeczywiście nowy gracz na tej liście, albo niespecjalnie stary, nie tak jak CBOS czy Ibris, albo inne znane sondażownie. Ale oni kilka razy z rzędu zdobyli taką nagrodę przyznawaną przez dziennikarzy i media społecznościowe, która się nazywa Pytia. Czemu? Bo kilka razy bardzo dokładnie przewidzieli wyniki wyborów. Ostatni raz podczas wyników wyborów europarlamentarnych, które trzeba trafu odbyły się jako ostatnie przed chwilą. No cóż, wobec tego pozostaje mi Państwu życzyć sobie i tylko innym, patrzeć, co się będzie działo, kupić popcorn i oglądać, jak się będą w dalszym ciągu poczynali sobie nasi politycy, bo na razie, no cóż, na razie nie idzie im najlepiej. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.